Krakowianka uległa 34-letniej Venus Williams w trzech setach.
Grała dobrze, odważnie, zmieniała kierunek i jakoś właśnie to próbowałam wszystkiego, ale Blanka okazywała się lepsza.
Venus zmierzy się teraz ze swoją rodaczką Madison Keys. Awans wywalczyła także druga z sióstr Williams, Serena, pokonując Hiszpankę Garbiñe Muguruzę. Kolejną rywalką liderki rankingu WTA będzie Dominika Cibulkowa. Bez straty seta 23 z rzędu ćwierćfinał wielkoszlemowy zapewnił sobie Novak Djokovic. O półfinał Serb zagra z Milosem Raoniciem. Ostatnią ćwierćfinałową parę tworzy Japończyk Kei Nishikori z obrońcą tytułu Stanem Wawrinką.
Tego jeszcze nie było. Polak zwycięzcą morderczego rajdu Dakar. Tej sztuki dokonał na swoim kładzie Rafał Sonik. A to wcale nie jedyny sukces naszych kierowców. Miejsce na podium wywalczył także Krzysztof Hołowczyc. Powrót do kraju musiał im smakować wyjątkowo.
Sportowy tydzień w Polsce zaczął się powrotem bohaterów. W poniedziałek tłumy kibiców przywitały trzeciego zawodnika w najbardziej prestiżowej rywalizacji kierowców samochodów, Krzysztofa Hołowczyca. Dzień później na warszawskim lotnisku trofeum za zwycięstwo w Dakarze prezentował z dumą najlepszy w kładach Rafał Sonik. Od pierwszego meczu wielkoszlemowego turnieju Australian Open Agnieszka Radwańska błyskawicznie odprawiała kolejne rywalki. Japonce Narze oddała 3 gemy, Szwedce Larsson ledwie 1. Amerykanka Lepczenko odprawiła 6-0, 7-5. Gdy wszyscy myśleli już o finale w Melbourne, piękną serię zakończyła w 1/8 Venus Williams. Drugie kolejne zwycięstwo odnieśli w Pucharze Europy koszykarze PGE Turowa Zgorzelec. Mistrzowie Polski rozgromili Telenet Ostenda 99-71. Co cieszy szczególnie, wiodące role grali na boisku Polacy Michał Chyliński i Damian Kulik. Skrzydłowy drużyny belgijskiej Mateusz Ponitka jedyne punkty zdobył na początku meczu. Piłkarski Puchar Króla w Hiszpanii już na etapie ćwierćfinału. Pierwsza połowa szlagieru rozczarowała. Barcelona pokonała Atletico Madryt 1-0. Goście na Camp Nou głównie się bronili. Katalończycy atakowali, ale bez większego przekonania. Jedynego gola z karnego, a i to na raty, zdobył Leo Messi. Ale w środowym rewanżu, który pokażemy w jedynce, powinno dziać się znacznie więcej. 4 tygodnie przerwy na odpoczynek i trening przed Mistrzostwami Świata w Falun. Taką decyzję podjął trener Aleksander Wierietielny po nieudanym starcie Justyny Kowalczyk w Rybińsku. Polka pobiegła na 10 km łyżwą wolno i ociężale, zajęła 36. miejsce. Najlepiej w karierze na tym dystansie wystartowała za to 11. na mecie Sylwia Jaśkowiec. Porażką z Danią 27-31 zakończyli polscy piłkarze ręczni pierwszą fazę Mistrzostw Świata w Katarze. Zajęli w grupie trzecie miejsce i jak się okazało dobrze, bo dzięki temu trafili w 1/8 finału na Szwecję. Kolejny raz okazało się, że choć bardzo mocny, to dla nas rywal nadzwyczaj wygodny i biało-czerwoni są już w ćwierćfinale.
A niedzielny świt przyniósł sukces z dalekiego Sapporo. Kamil Stoch zajął drugie miejsce w konkursie Pucharu Świata na Okurayamie. Mistrz olimpijski był bliski 15. triumfu w karierze. W pierwszej serii wyrównał rekord obiektu 140 metrów i prowadził. W drugiej przeskoczył go jednak Czech Roman Koudelka.
Czy to był przełom? Polscy skoczkowie wrócili z Sapporo, gdzie pokazali lwi pazur. W drugim konkursie Kamil Stoch był o krok od zwycięstwa. Skończyło się na drugim miejscu, ale i rekordzie skoczni. W Warszawie, na lotnisku, na naszego mistrza czekał Maciej Barszczak.
Kamil, stabilizacja formy to było coś, czego szukałeś w ostatnich tygodniach.